W kolejnym filmiku i od razu mówię i przepraszam, że nie było mnie tak długo, bo byłam chora, ale teraz już jestem i nagrałam filmik pod tytułem Nie będę wam nic pokazywać, po prostu wam powiem, czemu mnie nie było i jeśli chodzi o filmiki, to przepraszam najmocniej, ale po prostu dzisiaj nie dam rady wam nic pokazać. No bo jestem już po zwolnieniu i od wczoraj mnie bolał brzuch i przepraszam najmocniej, ale no. I już jestem zdrowa. Jutro może się postaram coś nagrać i rzucić na YouTube'a. I z góry przepraszam, że nie było mnie dawno, bo i sorry, i przepraszam, że nie nagrywałam dawno, bo miałam urodziny i nie mogłam siedzieć. No i ani nagrywać, ani nic, więc tylko siedziałam, no, ale już jestem i może potem się uda coś nagrać po siadaniu, nie wiem, w ogóle. Jestem w ogóle jakaś ślepa, ale i jak widać, ja się uczę piosenki i ja się w ogóle uczę piosenki, nie da się załatwić, żeby nagrywać jakieś minionki czy coś. I jakby co, to będę zawsze pod kontrolą. Jeśli wam się spodobało ten filmik, to łapkę w górę. Jeśli nie, łapkę w dół, subskrybujcie mój kanał, no i pa! Za chwilę będzie kolejny filmik, więc już pa! Pa!